Cześć, z tej strony Karol Bocian. Dzisiaj szybka porada, jak planować sobie tworzenie bazy danych, a dokładnie jej strukturę w Bubble kropka io. Jak to zrobić? Już Ci pokazuję. Chcesz budować aplikację webową? Skorzystaj z platformy no-code, gdzie bez programowania w Bubble kropka io bardzo szybko stworzysz sobie aplikację webową. Będziesz mógł ją wrzucić też w App Store albo w Google Play. Ja jestem Karol Bocian, od lat programuję oraz tworzę oprogramowanie, a Tobie oferuję kilka rzeczy. Konsultacje z Bubble kropka io, abyś tworzył jeszcze lepsze aplikacje, kursy, w których nauczysz się, jak tworzyć aplikacje w Bubble kropka io od podstaw. Możesz też zamówić po prostu aplikację u mnie, a ja ją dla Ciebie zrobię. I na sam koniec perełka, możesz po prostu zostać moim wspólnikiem. Ja będę robił aplikację, a Ty będziesz robił biznes z tym właśnie związany. I koniecznie zapisz się na mój newsletter, aby dowiedzieć się o najnowszych rzeczach w Bubble kropka io oraz w moim małym świecie. Jeżeli jesteś zainteresowany, pisz śmiało na mój e-mail, znajdziesz go w opisie tego filmu. Hej! Jak już wiemy, co mniej więcej chcemy zrobić w naszej aplikacji, zabieramy się za zrobienie jakiejś struktury bazy danych. Więc wypiszmy sobie po prostu w Excelu, co chcemy zrobić, jakie tabele, na przykład userzy i następnie ci nasi użytkownicy będą mieli jakąś kolumnę, jakieś pola, czyli kolumna. No i tu wpisujemy sobie na przykład e-mail oraz na przykład imię. A następnie zaznaczamy sobie, jakiego to jest typu. Mamy na przykład tutaj tekst oraz też tutaj tekst. Możemy chcieć też mieć na przykład, yy, nie wiem, zamówienia. Zamówienia. To będą po prostu lista orderów, order. Więc sobie tak robimy. Skoro orderów, to dodajemy sobie też kolejną tabelę order. No i nasze zamówienia znowu będą miały takie kolumny, jak na przykład, nie wiem, I D takiego ordera, no albo jakiś number, number typu number, czyli liczba. Numer naszego zamówienia to jest liczba. I możemy sobie zaznaczyć jeszcze tutaj reguły prywatności, jakie to ma mieć. Reguły prywatności, prywatności i zapisać sobie, że na przykład imię jest, y, publiczne dla wszystkich, public, ale na przykład zamówienie jest tylko dostępne dla cre-, kreatora, czyli albo ownera, możemy sobie tak napisać, owner, właściciela. I tak samo dane zamówienie widzi owner, ale też widzi na przykład, żeby ktoś mógł zrealizować to wszystko, to klient, czy tam może bardziej dostawca danej usługi, to kto będzie to zamówienie potem realizował. No, niech to będzie po prostu company. Więc tak sobie możemy tu wszystko zapisać. Oczywiście gdzieś tutaj możemy jeszcze dodać sobie jedno pole, które też jest często przydatne, jakaś notatka, która będzie nam mówiła o tym, do czego w ogóle ta tabela userzy albo zamówienia jest oraz też jak te pola do czego specjalnie służą. Możemy też zapisać sobie, gdzie są wykorzystywane, jak już teraz się zastanawiamy nad nimi, bo będziemy mieli taką informację. Jak sobie zapiszemy takie rzeczy w Excelu, to możemy sobie potem utworzyć diagram. Ja do tego używam Draw kropka io. Oni teraz zmienili sobie nazwę na app diagrams kropka net i wchodzimy sobie, utwórz nowy diagram, tworzymy sobie taki związany z oprogramowaniem, wybieramy ten z bazą danych i tworzymy sobie tutaj nasze rozwiązanie. Musimy zapisać sobie taki plik X M L lokalnie i potem tu bierzemy sobie różne typy, które chcemy, żeby były wykorzystane. Akurat nie, to nie jest do bazy danych, yy, diagram, więc poszukajmy innego. Który to będzie z nich? Chyba ten. Spróbujmy ten, zobaczymy. Możemy sobie nadpisać. Niestety nie ma tutaj nazwy tych diagramów, co mnie często myli. I mamy tutaj sobie tabelę. Więc możemy sobie zapisać, jak się nasza tabela nazywa, na przykład właśnie ci userzy. Następnie piszemy sobie, co jest tym kluczem głównym. No, unique I D jest zazwyczaj. Następnie dodajemy sobie kolejne pola, na przykład nasi userzy mają imię, mają też, e, kolejne rzeczy i możemy łączyć te tabele ze sobą, na przykład takie ordery i wiemy sobie, że mamy jeden order, który jest połączony z użytkownikami. No i tu możemy sobie określić na tych końcach linii, w jaki sposób jest ta relacja zrobiona. Czy na przykład mamy jedno, ym, jeden element, a później tu mamy wiele elementów, czy mamy jeden do jednego, czy mamy możliwość zrobienia zero do jednego, czy zero do wielu. Takie diagramy właśnie w notacji U M L pozwalają nam spojrzeć na to już tak od strony właśnie technicznej, inżynierskiej, na schemat naszej bazy danych, ale często w różnych mniejszych aplikacjach nie jest to nam też, y, super potrzebne, żeby robić taki diagram. Całkowicie taki Excel może wystarczyć nam, bo też on pozwala nam rzucić okiem na całą bazę danych po prostu z lotu ptaka, bo jak wejdziemy sobie w bubble kropka io, to tutaj niestety musimy przez każdą tabelę się przeklikać oddzielnie, a tutaj na jednym jakby takim, e, tekście, czy też w diagramie na jednym rysunku widzimy sobie cały schemat naszej bazy danych.
I to już wszystko, co dla Ciebie dzisiaj przygotowałem. Dziękuję za Twoją uwagę, serdecznie zapraszam Cię do subskrybowania mojego kanału oraz do obejrzenia pozostałych materiałów. A jeżeli chcesz, abym zrobił dla Ciebie jakąś niesamowitą aplikację, napisz do mnie maila albo zostaw komentarz. Cześć!